To jest bardzo ważna, istotna na lata naprzód inwestycja dla, dla miasta, dla mieszkańców, związana z podtopieniami i tak dalej.
Mhm.
Także.
To jeśli o podtopieniach, bo już pani poseł to poruszyła, to chciałem powiedzieć, że jesteśmy na bieżącym kontakcie z, z Wodami Polskimi. W tej chwili mamy uzgodnione wstępne porozumienie. Ono jest w centrali w Warszawie w tej chwili analizowane. Myślę, że lada moment też to porozumienie będziemy podpisywać. Przebudowa rzeki Radomki w trzech etapach. Przy czym ten pierwszy etap, najważniejszy, na który mamy już gotowy projekt, to jest na, ustaliliśmy na kwotę dwadzieścia milionów złotych. Z tego miasto Radomsko będzie musiało wyłożyć około dziewięć milionów złotych. Pozostała kwota to będzie kwota, którą wyłożą Wody Polskie. I do tego dochodzi jeszcze etap drugi i trzeci, czyli przebudowa rzeki Radomki powyżej ulicy Krasickiego i poniżej e, e, ulicy Reymonta. Całe to zadanie szacujemy na kwotę trzydzieści dwa i pół miliona złotych i finansowanie będzie mniej więcej sześćdziesiąt procent finansowanie przez Wody Polskie i czterdzieści procent finansowanie przez miasto.
I też kiedy, panie prezydencie, należy się spodziewać?
Znaczy myślę, że lada mm, miesiąc powinniśmy mieć informację, bo to już roboczo uzgodniliśmy zakresy, które mają być, jak, jakie mają być, uzgodniliśmy kwoty. Tak jak powiedziałem, w tej chwili to porozumienie jest analizowane przez Zarząd Wód Polskich w Warszawie. Myślę, że no, już powinno być na dniach informacja o tym, że to porozumienie jest zaakceptowane. Wody Polskie zobowiązały się do zdobycia środków na, ze swojej strony na, na przebudowę tej, tego zadania, czy przebudowę rzeki Radomki i myślę, że jeszcze jest szansa, że, że, że w tym roku będziemy ogłaszać przetarg na to zadanie.